Tam jest żółte auto.
Jesteśmy w kompleksie wypoczynkowym, basen, spa, sauna. To się nazywa Ratamka, tutaj gdzieś tam podam nazwę. Ale gdyby ktoś chciał jakieś takie większe wrażenie, to polecam Aquapark Lebiarzy, też zostawię tutaj jakieś tam dane. Jest jeszcze Riviera Spa, jeżeli ktoś chce takie bardziej spa procedurki. O, to sobie taki taras w ogóle, jeszcze nie doszliśmy do strefy wypoczynkowej, już można sobie tutaj wziąć leżak i sobie odpoczywać na tarasie. Fajnie jest też to, że ilość miejsc jest ograniczona, trzeba się rejestrować i w zależności tam ile osób wpuszczają na określoną godzinę, więc nie jest nigdy to miejsce przytłoczone. Jest tam określona ilość szafek, określona ilość miejsc i my przyjechaliśmy na 12 i tam ilość osób po tej 12 będzie wpuszczana. Wracamy z basenu. Byliśmy w takim miejscu, nie jest to duże miejsce, tam jest basen, jest sauna taka turecka mokra, jest sauna taka bardziej sucha. Jakiś taki prysznic z różnymi opcjami na zasadzie możesz sobie łączyć Atlantycki Ocean, albo tropikalny deszcz, albo jakieś arktyczne deszcze, albo jakieś tam karaibskie temaciki, zwykły basen do pływania i jacuzzi. Plus tego miejsca jest taki, że określona ilość osób tylko wchodzi na konkretną godzinę, więc jest mało osób, naprawdę fajny luzik jest, więc można sobie super odpocząć. Jest to Ratomka pod Mińskiem. Tam jest też bar, hotel, jest to w okolicach jeziora. Chyba to jest właśnie w okolicy tego Mińskiego Morza. To jest takie duże jezioro, które się nazywa Mińskie Morze. Gdyby ktoś chciał coś bardziej takiego rozrywkowego, no to na pewno bym polecała Aquapark Lebiarzej. Tam jest dużo zjeżdżalni na pontonach i zwykłych, i takich hardkorowych dla dorosłych, i dla dzieci. Jest dużo różnych fajnych rozrywkowych stref. Tylko tam pewnie trzeba się liczyć, że będzie więcej osób i będzie drożej. Wracamy sobie z basenu i fajnie widać, ile tutaj różnych parkingów jest dookoła po drodze. To jest wjazd do Mińska, w sumie już taka pierwsza dzielnica.
Metro jest
Sinsay, kolejny polski sklep.
Na widok. To wszystko jest w miarę koło siebie.
Tutaj dojeżdżamy i co chwilę jakieś ładne murale. Przyjechaliśmy do centrum, tutaj za mną jest Nemiga, stacja metra i tam jest rzeka, wokół której młodzież przychodzi, się spotyka, spędza czas wieczorami. Za mną tam dalej są jakieś, no w tym miejscu są różne kawiarnie, knajpy, kościoły, różne takie miejsca.
Fajny.
Tutaj można przyjechać, w ogóle jeśli chodzi o poruszanie się po Mińsku, to Najłatwiej oczywiście metrem, najtaniej, najszybciej, najłatwiej. Oczywiście są autobusy, tramwaje, trolejbusy, ale też można taksówkami, jest dosyć tanio, tylko trzeba sobie zainstalować aplikację Yandex Taxi, podpiąć kartę, może być polska karta spokojnie i sobie w aplikacji zamawiamy jak Ubera. Tak samo to działa. Tam przede mną właśnie widać rzekę. Cały czas pływają tam jakieś stateczki, rowerki wodne.
Tam jest chyba nasz kościół.
Tam dalej widać kościół, w którym braliśmy ślub. Katolicki oczywiście.
Dzieci chyba już widziały.
Możliwe. Tutaj mamy prawosławną cerkiew, a tam dalej katolicką.
Ale dawno tam. Nie no.
Ładna pogoda, to tam jest dużo młodzieży, ktoś sobie śpiewa, gra na gitarze, ludzie spędzają czas. Dziś jest bardzo zimno, ale tak już pokazywałam, tam widać, że zapływają łodzie, rowerki wodne. Tutaj w okolicy jest dużo różnych restauracji i takich luksusowych i bardziej fast foodowych, jakie tylko się chce. To jest nasz katolicki kościół, w którym braliśmy ślub. I oczywiście ślub był po polsku. Na naszą prośbę ksiądz białoruski.
Dwie minuty przed ślubem dowiedział się, że ma po polsku mówić.
Tak, bo ślub załatwiała moja mama, był załatwiony termin. Przychodzimy tak kilka minut przed mszą ślubną i się pytamy, czy może być po polsku, ponieważ jesteśmy z Polski i połowa rodziny jest tak, więc powiedział ok.
Trochę gości mieliśmy z Polski.
I było widać, że przyjęty był, tak się bardzo starał, nie? Ten ksiądz po polsku mówić.
Tak, ale był w seminarium polskim na pewno studiował.
Na pewno. Rekonstrukcja planu miasta Starego Mińska. Tutaj przy Niemidze jest również Trojeckie Przedmieście. To się mówi, że to jest takie stare miasto w Mińsku, choć to jest takie bardzo malutkie, nie jest takie bardzo ładne, ale Mińsk był cały zrujnowany i tylko mały kawałeczek właśnie został. To jest to Trojeckie Przedmieście, które też znajduje się tutaj przy Niemidze.
Raczej wie.
Tak, 80 lat z dnia zwycięstwa, tak. 80 lat od wojny. A z drugiej strony mamy scenę. Tutaj w wakacje dużo takich wydarzeń było organizowanych, jakaś zumba dla wszystkich, jogi i takie różne, różne wydarzenia, koncerty, jak to są, jak to wakacje w mieście. Ale dziś jak widać pusto i w ogóle mało ludzi, bo jest strasznie zimno i strasznie wieje. Mam nadzieję, że mikrofon złapie dźwięk i w razie czego przepraszam za ten wiatr, no ale niestety nie mam na to wpływu.
Ciężko być youtuberem, nie można.
<laughs>
O, to są znaki w ogóle.
Zorganizowana wycieczka. A szukamy ulicy Zybicka, która jest po prostu ładną uliczką, w miejscu, w której znajdują się różne takie małe knajpki. To nie jest jakaś taka typowo klubowa ulica. Kluby są porozrzucane po całym mieście, ale taka bardziej taka uliczka po prostu z dużej ilością małych knajpek, gdzie możesz napić drinka, zrobić sobie takie przejście po różnych barach, popróbować i kraftowe piwo, i jakieś fajne drinki w takich właśnie ładnych stylizacjach. Tam oczywiście też można zjeść bardzo smacznie.
Jak w wielu miejscach, ale to jest właśnie plus taki, że to jest jedna ulica i na niej dużo takich miejscówek, więc naprawdę fajnie, tylko nie wiem, gdzie ona jest, wiem, że gdzieś w okolicy i muszę podpytać kogoś. Piekarnię Pol. Aha. Wiemy, dobra. Korweta taka zabytkowa, ładna. Tam też ładne budynki widać. Za tym jeszcze ładniejszy taki żółty. Czy w ogóle cały czas nie doszliśmy do tej ulicy? Cały czas i tak te knajpy są. Jesteśmy? A, się zaczyna tu?
W lewo.
A, okej, czyli doszliśmy.
Ale tu chyba też powinniśmy pójść. Za takie ładne budynki.
Tak? No ładne, no możemy tam wejść do góry, a właśnie w lewo pokazuje, że jest ta ulica Zybicka. Ten budynek bardzo ładny. To takie szyby właśnie, tak jak mówisz, nowoczesne, a inne elementy w takim stylu starym. Fajnie to wygląda. Tak, za mną znajduje się jeden z takich głównych placów. Tutaj Pałac Republiki. Do tego placu oczywiście przyjeżdża metro bezpośrednio prawie zewsząd, ponieważ to punkt, w którym się przecinają dwie linie metra. Z reguły też to są dużo, dużo ludzi z reguły to jest, ale dzisiaj jak widać pogoda jest jaka jest, więc nie ma tych ludzi. Często są też koncerty organizowane na tym właśnie placu. I tam dalej przy tym placu jest taka główna ulica, za mną ten ładny budynek to Pałac Kultury. I tam wcześniej wiem na pewno, że był klub jakiś fajny i fajne dyskoteki. Nie wiem, czy nadal tam jest.
Byliśmy tam kiedyś na jakiejś dużej imprezie.
Bardzo fajnie tam było. W ogóle dużo ludzi oczywiście tutaj pokazuje dworzec, bo jest bardzo ładny. Są takie dwie specyficzne bliźniacze wieże, bardzo charakterystyczne. Nie wiem, czy my tam trafimy, czy nie, ale każdy prawie, kto tu przyjeżdża, tam jest i nagrywa. Też powiem, że chodzenie tu wszędzie jest bezpiecznie, nawet w nocy. Nie ma czego się bać. Z przodu ten Pałac Republiki, tutaj często organizowane różne koncerty. W tym momencie jesteśmy tutaj w tej części tej ulicy, ale jak się przejdzie nią tak dłużej, od samego początku do końca, bardzo ładne kamienice są. Odnowiono w takim właśnie stylu charakterystycznym bardzo.
No to jest takie charakterystyczne do miast, które były zburzone. Podobnie Warszawa była zbudowana po wojnie, że są szerokie ulice.
Mhm.
Nie ma takich problemów, że same wąskie uliczki, tylko wszystko jest duże, szerokie i na szybko budowane takie duże, odbudowywane kamienice po wojnie.
Tak, dobra, to my wracamy teraz na ulicę Zybicką i pójdziemy potem w dół do Niemigi. Pokażemy Troickie Przedmieście, pokażemy taki jeden ciekawy pomnik, chociaż pomniki są z reguły nieciekawe, ale uważam, że o tym warto powiedzieć.
No niestety pogoda jest taka, że nagrania też są takie szaro-bure, jak jest tutaj ładna pogoda, naprawdę wygląda fajnie, zwłaszcza jak jest dużo ludzi, jest taki wtedy vibe właśnie wakacji, lata, imprezy. Teraz jest wieczór, niedziela, więc wieczór przed dniem roboczym, a poza tym zimno i wieje straszliwie, więc jeszcze raz przepraszam za dźwięk w razie czego. Słońce wyszło od razu inaczej, nie? Przyjemnie jest. No to jest właśnie początek tej ulicy. No teraz, jak widać, nie ma ludzi. Nie wiem, czy nam się uda tu przyjść w takim okresie nocnym, kiedy ta ulica tętni życiem. Zobaczymy.
Ci się wydawało. Myśl.
Te fajne schodki. A tak, my chyba kiedyś właśnie z tych schodek schodziliśmy. Z tych schodków schodziliśmy i wchodziliśmy w tą ulicę. Rasputin.
To będzie wyjątkowo fajnego, to możemy sobie wejść na chwilę.
Co my tu mamy? O, Jerzyk.
Co jest? Jak to gubisz, jesteś tutaj.
Nie,
My cię nie gubimy.
Za mną też jest bardzo ciekawe miejsce, się nazywa Piana Wiśnia i tam można napić takiego napoju alkoholowego na bazie wiśni. A tam mamy poker klub. Nie wiem, czy my to zobaczymy, ale w Mińsku też są kasyna, więc widocznie muszą być legalne. Wiedzieliśmy po drodze, jak jechaliśmy.
Trzeba to sprawdzić.
No. Wiem, że są. No jechaliśmy, mijaliśmy kasyna. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Właśnie, czy z tej ulicy są też takie boczne uliczki i tam też są różne bary ciekawe.
No tak, może trafić tam w fajne miejsca.
Nie wiem, czy ktoś kojarzy film Ugly Coyote. I właśnie też mam tutaj bar Coyote. Taki ciemny obraz w ogóle wychodzi, nie wiem czemu. Przez chwilę widzieliśmy na banerze taki budynek, to jest biblioteka, z której też jest bardzo ładny punkt widokowy, jeżeli ktoś by chciał z góry popatrzeć na miasto. Tutaj podchodzimy właśnie do tego Trojeckiego Przedmieścia i tu też jest dużo restauracji. Tylko dużo bardziej nie puby, tylko bardziej takie typowe restauracje, żeby coś zjeść.
W różnych miejscach.
Tutaj też trzeba wiedzieć, że akurat w tym Trojeckim Przedmieściu dość drogie są restauracje w stosunku do innych w mieście. O, to różne kłódki ludzie przyczepiają. Tam dalej widnieje wyspa Łez i właśnie ten pomnik chciałam pokazać.
Nieobronna.
Ta wyspa jest połączona z Tureckim Przedmieściem takim ładnym mostkiem. Ale o co chodzi z tą wyspą Łez? Ja mówię teraz pamięci. Pomnik poświęcony ofiarom białoruskich żołnierzy w trakcie inwazji Związku Radzieckiego do Afganistanu. I kwestia polega na tym, że po tej inwazji prezydent Białorusi stwierdził, że białoruskie wojsko już nigdy nie będzie uczestniczyć w wojnie, która nie będzie wojną obronną Białorusi, czyli to był pierwszy, nie pierwszy, bo to jest ostatni raz, kiedy według niego wysłał swoich żołnierzy na wojnę, która nie jest jakby białoruską wojną. I w ramach upamiętnienia tego jest ten pomnik ofiarom właśnie tej inwazji w Afganistanie.
YouTube nie lubi słowa wojna.
Puh, będę pipi robić.
Demonetyzacja będzie.
Będę robić pip.
Zresztą i tak nie mamy żadnej monetyzacji, ale spoko.
Spoko.
<laughs> Robimy to dla fanu.
Może w przyszłości kiedyś będziemy mieli, więc...
Konflikt.
Jak na taką pogodę jestem w szoku, że tyle osób na rowerkach wodnych. Na pomniku są przedstawiane matki tych żołnierzy, którzy zginęli. To takie smutne kobiety dookoła tego właśnie pomnika. To są matki, symbolika matek żołnierzy, którzy zginęli. Na tym momencie jest zamknięty i ludzie wrzucają też monetki. A, no i to są różne też miasta białoruskie. Kiedyś to można było wejść właśnie i tutaj dookoła wszystkie te takie większe miasta. To z kolei Połock, Grodno. No turyści też tu przychodzą, robią sobie zdjęcia, rzucają monetki. Czasami z przewodnikiem posłuchają bardziej pewnie szczegółowej historii o tym pomniku. Nie wiem, czy coś nie pokręciłam. Jak coś pokręciłam, na pewno ktoś bardzo wyedukowany mnie poprawi gdzieś tam w komentarzach pod filmikiem. No i generalnie wianki świeże. To jest, że na tym miejscu będzie postawiony pomnik właśnie wojskowym żołnierzom, którzy zginęli w Afganistanie. Skoro jest tak zimno, no to łapiemy taksówkę i jedziemy do Neapolu. To jest taka kawiarnia, restauracja na naszym osiedlu, którą zawsze odwiedzamy, kiedy jesteśmy na Białorusi, więc tym razem też chcemy tam trafić. Pewnie jakąś tam pizzę zjemy, bo robią naprawdę dobrą pizzę. No i się trochę rozgrzejemy. Mała zmiana planów. Nie będzie taksówki, idziemy metrem. Więc tutaj akurat jest stacja metra, a ten Neapol, ta kawiarnia znajduje się też przy stacji metra, więc będzie nam wygodniej. Bo też nie mamy Wi-Fi. Normalnie w telefonie musielibyśmy do jakiejś kawiarni wchodzić i łapać Wi-Fi, więc idziemy po prostu na metro.
Tutaj bardzo mało osób teraz, ale z reguły jest bardzo dużo młodzieży właśnie wzdłuż tej rzeki, kiedy jest ładna pogoda. Jeszcze powiem jedną smutną historię. Akurat przy tej stacji metra się wydarzyła kiedyś tragedia. Jest też upamiętniające takie kwiaty tutaj leżą. A za chwilkę powrócę kamerkę. Kiedyś był tu koncert jakiegoś zespołu i bardzo dużo młodych ludzi było na tym koncercie, młodych i starszych, różnych. I wybuchła burza się zaczęła i ludzie po prostu dużym, dużym tłumem rzucili się do metra, żeby się schować przed burzą. Właśnie do tej stacji metra. I tam po prostu wiele osób poupadało i się podusili. I generalnie bardzo dużo osób zginęło w tym tłoku. To było 30 maja 1999 roku. I tu są właśnie wypisane wszystkie ofiary. Idziemy kupić żetoniki. Tam przyjdzie. Jeden przejazd metrem to 1 rubel. A teraz musimy się dowiedzieć, w którą stronę mamy jechać. Trochę dużo to ludzi dzisiaj. Dobra, dojechaliśmy. Kawiarnia Lavazza. Jest kasyno, nawet u nas na dzielnicy, zobacz, jakieś kasyno, nie wiem, czy będzie widać. Musieliśmy o stację później, więc musimy trochę przejść. Dobra, a <clears throat> strasznie wieje, nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać. Chciałam zrobić aktualizację, że jednak są 3 linie metra już, a nie dwie. Ostatnio jak jechałam metrem, wydaje mi się, że było jeszcze dwie. Nie pamiętam, kilka lat temu. Teraz już są 3 linie metra w Mińsku.
A z czego się cieszysz?
Muszę powiedzieć, że tutaj pod blokami non stop są jakieś firmy, cały czas siedzi są jakieś właśnie, czy to meble, czy ciuchy, czy obuwie, czy jakieś usługi.
Się. Wiadomo, kiedy będziemy następnym razem.
Kieruneczek mały.
A, w sumie dobra opcja, nie?
A?
Jeszcze trochę zrobić.
Cena na borówki chyba trochę niższa. Na rynkach często można znaleźć też takie właśnie beczki z kwasem chlebowym.
Tu jest, ale nie.
Jest teraz nieczynna, ale ten kwas beczki jest zupełnie inny niż kwas kupowany w sklepie, jakikolwiek by nie był dobry. Więc jest taki żywy, fajny, trochę jak kombucha. A teraz jest akurat nieczynna, ale jeżeli ktoś ma okazję, bardzo polecam. To my chyba pizzę bierzemy, co? Kuchnia białoruska, różne takie dania.
Do pizzy. Mi się mega podoba taki doniczka czekoladowa. Chciałam tylko powiedzieć, mój drogi, że jesteśmy już w Neapolu, zamówiliśmy dwie pizze i zamówiliśmy dwa białoruskie whisky na spróbowanie.
Odstawiliśmy dzieci.
Tak, zostawiliśmy dzieci, <laughs> jesteśmy sami. No już córka nie dotarła z nami tam do Neapola, bo już była zmęczona. Więc jestem ciekawa, jak będzie smakować białoruskie whisky. Jeszcze tak ceny tutaj pokazywałam na menu, ale
Chyba mała pizza była około 18. A za whisky 7 rubli.
tak, czy to będzie z 20 parę złotych
Za 50 gram tego białoruskiego.
białoruskie. A gdyby to było jakiś Jack Daniels, to byłoby z 20 zł za 50 gram mniej więcej.
No, mniej więcej.
No, bardzo duża różnica, więc jesteśmy też ciekawi. Też zresztą nie było szkockiej żadnej, było tylko właśnie Jack Daniels, co jeszcze było?
I irlandzkie.
Coś jeszcze.
Nie szkockie, a irlandzkie.
Irlandzki, dokładnie. Tak, to jest Amber Hills, pierwsza pozycja, no. Próbujemy bez coli oczywiście, żeby było wiadomo, o co chodzi.
Ewidentnie szkocka.
Serio?
No.
Ale tak normalnie smakuje?
No, troszkę na końcu jakimiś kwiatkami zapachniała.
Nie.
Ale w ogóle spodziewałem się, że będzie śmierdziało jak bimber.
Okej.
A smakuje szkocką.
W szoku jestem.
Dobra, czekaj, łyka wody wezmę.
Nawet tak, profesjonalnie.
No, bez przesady.
Trzyletnia. Ale pani kelnerka powiedziała, że tak samo będzie smakować.
W zapachu ta druga gorsza. Ta pierwsza lepsza.
Tak?
Ta druga właśnie ma taki smak, którego się obawiałem, że będzie jedno i drugie smakowało.
Okej.
Można zrobić aktualizację, że wcale nie jest gorzej od niektórych tych tanich, które są w Polsce.
Tak, właśnie jak próbowałam z kolą, to mniej smaczne według Marcina. To dla mnie smakuje podobnie jak jakieś tam kupne Lidla.
Znaczy, żeby była jasność, u nas te niektóre zwykłe sklepowe whisky, które są niższej półki, to też tak smakują.
No właśnie smakuje tak, jakbym znała ten smak.
Tak. A to pierwsze smakowało naprawdę bardzo dobrze.
No dobrze, dobrze. Czyli Białorusini nauczyli się robić whisky. Nieźle.
Pamiętam, że 10 lat temu, też jak próbowaliśmy, nawet jakąś butelkę do Polski przywieźliśmy, to wtedy ona była robiona na licencji szkockiej.
Tak było coś takiego, no bo tak, bo białoruska whisky na szkockiej licencji, a swoja własna marka, no.
Nie była po prostu, że tak sobie Białorusini robili, tylko... Bo... Tak. I ona już też bardzo dobrze smakowała.
Była degustacja whisky, teraz degustacja pizzy. No ciasto nie jest jakieś takie super fajne, ale smaczne jest.
Nie jest?
Wszystkie te składniki mają smak. I ogólnie spoko jako całość, no ale wiesz co, od tamtego czasu jak ostatnio zjedliśmy, to nasze gusta pizzowe trochę się ewoluowały.
<laughs> Na pewno. Na pewno. Taka widać, że taka domowa.